Siemanko, powróciłem, cieszycie się? Na wstępie jeszcze raz gigapiona dla wszystkich zajebistych artystów, których miałem okazję i niekłamaną przyjemność usłyszeć na żywo na Barczewskim Rap Festiwalu. Jesteście przekozakami. A jeżeli chodzi o after, to yy, dawno się tak dobrze nie bawiłem i yy, mam nadzieję, że wszyscy bezpiecznie wrócili do domów. No dobra, to co? Yy, wracamy do naszych standardowych działań. A jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to postanowiłem, jak zwykle zresztą, ulec waszym namowom i e, sprawdzić podobno kapitalny, e, choć to oczywiście subiektywne odczucie i okaże się, jak będzie w moim przypadku, e, numer e, kolektywu Fonos we współpracy z panem Indebem. E, chyba się odmienia. E, a jak się nie odmienia albo jakoś inaczej czyta, no to najwyżej wyjdę na debila. Znowu. Zimson, kurwa. A jeżeli chodzi o bohaterów dzisiejszego odcinka, to tylko krótko wspomnę, że Fonos jest zespołem tworzonym od dwa tysiące dziewiętnastego roku przez panów felippe, Gibbsa i G M B, tudzież G M B. Natomiast pan Indeb zasadniczo jest producentem, ale próbuje również swoich sił wokalnie rapowo, co jak wynika z waszych relacji, wychodzi mu całkiem przyzwoicie. A jak wyszedł numer, nad którym się dzisiaj pochylimy, to się zaraz przekonamy. Fonos i Indeb w utworze Slavia. Zapraszam. Zostawcie ją. Kurde, jaki patetyczny beat. I yy, faktycznie mocno osadzony w takich słowiańskich klimatach. No, ciekawie.
Niemieckie fury i amerykańskie buty, sowieckie bloki moich przodków też kuli w łańcuchy. Między Bugiem a Odrą od lat krążą czarne kruki. Dziwne, że na Wiejskiej rosną brzuchy, skoro kradzione nie tuczy. Mama mówiła mi, synu, pamiętaj,
O. No, no, dlatego ja jestem gruby, bo uczciwy. <laughs> Bardzo dobra narracja. Trzymajmy się jej. <laughs> A y, jeżeli chodzi o odpowiedź, y, dlaczego na Wiejskiej rosną brzuchy, skoro kradzione nie tuczy, y, myślę, że jest bardzo prosta. Y, zwyczajnie nawet w tym oszukują. Tak czy owak, y, znacznie bardziej podobają mi się wcześniejsze wersy, y, mocno dwuznaczne, co najmniej dwuznaczne, o e, sowieckich blokach i czarnych krukach. Jeżeli chodzi o te bloki, no to wiadomo, e, Sowieci jednak e, postawili trochę tych budynków na okupowanych przez siebie terenach. E, no i wielu z nas, e, chcąc nie chcąc, e, do tej pory użytkuje tej infrastruktury. No a nasi przodkowie e, też swoje przeżyli właśnie w blokach, e, też sowieckich, ale w jakichś sowieckich łagrach.
zakuci właśnie w te kajdany czy, czy łańcuchy. Natomiast kruki rozumiem tak, że teren naszego kraju często służył za pole walk, zazwyczaj nie naszych, żeby było śmieszniej, ale chcąc nie chcąc nasi rodacy padali ofiarą tych, tych nie naszych konfliktów, a kruki, jak wiadomo, lubią się zbierać w miejscach, gdzie trup ściele się gęsto. A z drugiej strony, jak sobie tak przestudiować symbole, herby naszych zaborców, to śmiało też można ich opisać jako, jako te kruki czy wrony, które chcą nas rozdziobać, jak pisał Stefan Żeromski. I krążą między Bugiem a Odrą, krążą, a nie krążyły. I uważam, że ten czas teraźniejszy, a nie przeszły, jest tutaj użyty bardzo trafnie, bo czasem odnoszę wrażenie, że ta ekipa wciąż dalej chętnie upuściłaby nam krwi. No, niefortunne mamy położenie, ale zwykłem pocieszać się tym, że wrony nawet we trzy nigdy nie dadzą rady zadziobać orła. <laughs>
Dziwne, że na wiejskiej rosną brzuchy, skoro kradzione nie tuczy. Mama mówiła mi, synu, pamiętaj, by szanować pracę i ludzi. Nie szanowali mnie w pracy, a ludzie przeważnie by chcieli cię z życia wykluczyć. Klecha emerytą na złotą tacę każe rzucać wizerunki martwych króli. Nienawiść do wrogów jednoczy naród, a miłość dwóch typów ich umie poróżnić. Nie masz perspektyw na dom.
Wow, wow, wow! Ale jeszcze raz, bo początek mi uciekł.
Szanowali mnie w pracy, a kradzione nie tuczy. Mama mówiła mi, synu, pamiętaj, by szanować pracę i ludzi. Nie szanowali mnie w pracy, a ludzie przeważnie by chcieli cię z życia wykluczyć. Klecha emerytą na złotą tacę każe rzucać wizerunki martwych króli. Nienawiść do wrogów jednoczy naród, a miłość dwóch typów ich umie poróżnić. Nie masz perspektyw na dom, karierę.
Kurwa. Nieźle, nieźle powiedziane. No, yy, nad tym, że pracy bywa różnie, a ludzie to kurwy, <laughs> nie ma się chyba co specjalnie rozwodzić. W kwestii yy, klech każących emerytom yy, rzucać hajs na tacę, yy, też się nie będę zagłębiał, <laughs> dodam tylko krótko, że yy, oni nawet nie muszą im kazać. Yy, odpowiednio wyprany mózg yy, sam pragnie oddać yy, hajs zamiast na leki to dla Jezusa, a wręcz zaczyna to uważać za swój obowiązek. Najbardziej trafny jest jednak ten wers yy, o tym, że yy, w obliczu wroga potrafimy się zjednoczyć i oddawać życie jeden za drugiego, a skaczemy sobie do gardeł, szukając wroga tam, gdzie go nie ma, bo nie rozumiemy, że miłość to miłość. Zabraniamy komuś tej miłości i wręcz jesteśmy gotowi go skrzywdzić za to, że kocha drugiego. A w imię czego? No niestety y, bardzo często właśnie w imię tego, który y, bierze ten hajs od emerytów i Każe miłować bliźniego, o ile ten nie miłuje za bardzo bliźniego tej samej płci. Kłamstwo, obłuda, hipokryzja, dno. Dno i trzy metry gówna.
Króli. Nienawiść do wrogów jednoczy naród, a miłość wykluczy. Chleba mi synu, pamiętaj, by szanować pracę.
Jeszcze raz, bo to było zajebiste.
Wiejskiej rosną brzuchy, skoro kradzione nie tuczy. Mama mówiła mi, synu, pamiętaj, by szanować pracę i ludzi. Nie szanowali mnie w pracy, a ludzie przeważnie by chcieli cię z życia wykluczyć. Klecha emerytą na złotą tacę każe rzucać wizerunki martwych króli. Nienawiść do wrogów jednoczy naród, a miłość dwóch typów ich umie poróżnić. Nie masz perspektyw na dom, karierę, rodzinę, a całe pokolenie walczy tylko o zaimek. Chłopak walczy o życie, mundur demonstrował.
O, o. Kurwa, co chwilę się będę wtrącał. <laughs> Też niedobrze. Za dużo peplarz będzie. <laughs> No nieważne. Całe pokolenie walczy o zaimek. Yy, zajebiste. Yy, choć można to rozumieć na milion sposobów, a przynajmniej na tyle, przez ile przypadków możemy odmienić każdy rodzaj zaimka. Ale myślę, że tutaj akurat chodzi albo o y, te osobowe, y, wiecie, że walczymy o swoje ja, o swoją tożsamość, albo o te dzierżawcze, y, mój, moje. Całe pokolenia walczą, aby po prostu mieć coś, co będą mogły nazwać swoim, choćby mieszkanie. A szanse marne, jak wiemy.
A całe pokolenie walczy tylko o zaimek. Chłopak walczy o życie, mundur demonstrował siłę. Partia walczy o życie, chyba że się urodziłeś już na wschód od muru, który stał w Berlinie. Mam chłopskie nazwisko, noszę żydowskie imię. Moi bracia Słowianie, władcom na pochybel. Tak wychowany, że nie stawiam słowa ponad czynem.
Kurwa, przerwałem Gibbsowi, <laughs> no ale trudno, zaraz do niego wrócimy. No, mocne. I ogólnie tekst tak e, miesza ten rys historyczny z e, wydarzeniami aktualnymi, e, co jest dobre i niedobre, ale o tym może na końcu. W każdym razie to e, e, przeplatanie e, przejawia się choćby w tym, że partia walczy o życie, ale tylko to nienarodzone. Wiadomo, o co chodzi. E, kobiety mają rodzić za wszelką cenę. To jest skurwysyństwo. A jak już się urodziłeś, to chuj z tobą generalnie. <laughs> No, przynajmniej y, wiernie podążają za swoim Bogiem, który y, też moim zdaniem, o ile nas stworzył, to potem nas zostawił w pizdu. Więc y, przynajmniej to się u nich zgadza. No i ten mur berliński. Y, wiadomo, żelazna kurtyna, blok wschodni. Jeżeli miałeś pecha się tam urodzić, to <laughs> zasadniczo y, też chuj z tym, co się z tobą dzieje. A jak będziesz fikać, to wrona cię dziabnie. <laughs> No, mocna zwrota. Mocna. A ja muszę mniej gadać.
Na pochybel, tak wychowany, że nie stawiam słowa ponad czynem.
Jeden na trzech, od wieków wstecz. Dawno naszym przodkom nie wróżyli dobrze. W krainie łez warty był grzech. Nieważne kto nas samych chciał straszyć ostrzem. Pamiętaj, że korony drzew widziały tu więcej niż mógł ktoś przypomnieć. Widziały też strzały wśród serc na ziemiach dbających o jej imię dobre.
E, no, Kiedyś ktoś mi zarzucił taką rozkminę, że gdyby drzewa faktycznie umiały mówić, to byśmy usłyszeli <laughs> tak popierdolone historie, że pała mała.
Gdzieś
I trudno się z tym nie zgodzić.
Wśród serc, na ziemiach dbających o jej imię dobre.
Gdzieś w środku Europy, gdzie prawo ponad prawem, gdzie smok z grodu Kraka został otruty baranem.
No.
Nasz lud rozrzucony od Tatr po Złotą Bramę, a rodacy tu ginęli z reguły w nie swojej sprawie. Nie mogę być tu zapewny
O, <laughs> to to, wspomniałem, wspomniałem o tym wcześniej. No ale inna sprawa, że my też tak y, lubimy się wpierdolić między wódkę a zakąskę, nie oszukujmy się i, i kreować się na pierdolonego Mesjasza. Od, od zarania dziejów.
sam, muszę a rodacy tu ginęli z reguły w nie swojej sprawie. Nie mogę być tu zapewny sam, muszę to sobie zapewnić. Olechy krążyły legendy, rządy krążyły jak sępy. To kraj niespełnionych obietnic, naród nieustannych obiekcji, serca przelane goryczą na widok rządowej sekty. Ciężko przejrzeć
<laughs> Zawsze. Zawsze. I to, i to niezależnie kurwa której.
obiekcji ser legendy, rządy krążyły jak sępy. To kraj niespełnionych obietnic, naród nieustannych obiekcji, serca przelane goryczą na widok rządowej sekty. Ciężko przejrzeć. Tu intencje wrogów, nic nie daje światła w nowiu. Pochodzenie to nasz węzeł, nasze miejsce. Honor naszych przodków gdzieś się zawsze wkrada szkopuł. Przekupili nas za pięćset, raczej utoniemy w długach jak przy największej powodzi.
Hm. E, ciekawi mnie, jak wiele znajdzie się osób, które jakoś tak postarają się e, zagłębić w ten kawałek, ale e, stricte w przekaz i mm, dojdą do wniosku, że my jako naród e, naprawdę się zdegenerowaliśmy i nisko upadliśmy. E, I to mi nasuwa taką przykrą myśl, e, ale ona mi bardzo pasuje do podsumowania, więc <laughs> może jeszcze z nią poczekam.
Wkradasz kopu, przekupili nas za pięćset, raczej utoniemy w długach jak przy największej powodzi. Powodzi. Tu się mało komu mamo i nieważne w jakim tonie, ważne żeby swoje robić.
Hmm.
To nie wszystko, na czym zależało.
Jeden na trzech, od wieku
E, e, fajna zabawa słowem. Tonięcie i powódź, czy y, powodzenie na wiele sposobów. No i ta y, końcówka, ten ostatni, ostatni wers tego fragmentu y, tonąco-powodziowego, myślę, że też nie ma oznaczać tylko tyle, że wszystko poszło się jebać, ale także, że to nie, w sensie, że to jeszcze nie wszystko, na czym nam zależało. Nie wszystko, na czym nam zależało, poszło się jebać. Wiecie, o co mi chodzi? Jednak jeszcze mimo tego ogólnego upadku Mamy o co walczyć.
Je robić, to nie wszystko, na czym zależało.
Jeden na trzech, od wieków wstecz. Dawno naszym przodkom nie wróżyli dobrze. W krainie łez warty.
Gibbs jest gipsem, nie? <laughs> Po prostu, kurwa.
Dawno naszym przodkom nie wróżyli dobrze. W krainie łez warty był grzech. Nieważne kto nas samych chciał straszyć ostrzem. Pamiętaj, że korony drzew widziały tu więcej niż mógł ktoś przypomnieć. Widziały też strzały wśród serc na ziemiach dbających o jej imię dobre.
W powietrzu dalej się unosi echo odpalonych dział, pokruszonych ścian, w żyłach płynie dziki szał. Na tyłach wroga leżą stosy martwych ciał. Zdrajcy kończyli swe losy, często nabici na pas. Jeden za stu. Ramię w ramię jak husaria, krzyk do ostatniego gardła, póki serce nie zwalnia, a puls tempa melodii nie odmawia. Zmętna historii karta, choć w teorii walczymy jak Sparta. Znamy tę lekcję, że warto jest walczyć na zabój, chociaż za bezcen oddają serce i krew przelaną przez naszych dziadów.
Partyzantka.
Ej, to nasze miejsce, pełne nadziei, problemów, układów, tych wkoło ciekawych sąsiadów, planów ginących bez śladu. Idziemy w bój! I cokolwiek się nie stanie, co ma wisieć nie utonie, dane słowo zostanie na amen. Został na kamieniu kamień, naród czuje każdą ranę, ale niezachwianą mamy wiarę.
Eee, nie. W sensie, nie, że nie mamy tej wiary, albo że ja się jakoś nie zgadzam ze słowami, które padły w tej zwrocie, bo, bo się z nimi zgadzam. Eee, wręcz są mi bliskie, ale jakoś tak sprawiły, że e, oczywiście w moim odczuciu na koniec to nie poszło tak, jak się nastawiłem na to po pierwszej zwrotce. O, <laughs> coś takiego. Zaraz wam powiem, o co chodzi, tylko, tylko dajmy chłopakom skończyć. A i z tym, e, że słowo zostanie dotrzymane, to chyba z naszej strony, bo e, my zazwyczaj byliśmy przez naszych pseudosojuszników ruchani w dupę.
Naród czuje każdą ranę, ale niezachwianą mamy wiarę.
Jeden na trzech, od wieków wstecz. Dawno naszym przodkom nie wróżyli dobrze. W krainie łez warty był grzech. Nieważne kto nas samych chciał straszyć ostrzem. Pamiętaj, że korony drzew widziały tu więcej niż mógł ktoś przypomnieć. Widziały też strzały wśród serc na ziemiach dbających o jej imię dobre.
Już to gdzieś widziałem.
Okej, um, czuję, że chwilę to potrwa, zatem może od razu do meritum. I zasadniczo mam dwa tematy, które chciałbym poruszyć. Pierwszym jest ten przykry wniosek, do którego dochodzę, słuchając niektórych wersów tego utworu, chociaż może raczej przypominam go sobie, bo doszedłem do niego to już bardzo dawno temu, a mianowicie, że my niestety jesteśmy narodem, który jako wspólnota, jako jedność yy, najlepiej funkcjonuje będąc pod butem. No obczajcie, yy, przez całe nasze dzieje, yy, jeżeli tylko w jakiejś sprawie my sami o sobie decydowaliśmy, to finalnie wszystko rozpierdalaliśmy. I dzisiaj wcale nie zmierzamy do niczego lepszego. Change my mind. Czasem się zastanawiam, czy my w ogóle potrafimy funkcjonować w tej wolności. Czy my ją rozumiemy? Bo to, jak my chętnie dzielimy się w każdej sprawie i jesteśmy gotowi skakać sobie wzajemnie do gardeł o jakieś totalne gówno, jest dość przerażające. Z drugiej strony, przez lata faktycznego bycia pod tym butem, my tę wolność sobie bardzo cenimy. Tylko dlaczego jeden, y, chcąc być wolnym, zabiera tę wolność drugiemu? No, pojebany temat, więc <laughs> może już sobie daruję. Zostawię to tak, jak jest. Druga sprawa to mój odbiór tego numeru jako całości, który to odbiór zmieniał się w czasie. W sensie, jeżeli chodzi o wykonanie każdego z panów, beat, klip, pewne napięcie, to te rzeczy od początku do końca niezmiennie mi się podobały. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o ten ogólny odbiór, to na początku, to znaczy po pierwszej zwrocie, ja czułem ten taki mocny patos tego utworu, jeszcze podsycany przez beat, ale w miarę słuchania, a dokładniej mówiąc po trzeciej zwrotce, ten utwór z patetycznego zmienił się w pompatyczny, czyli ten patos z początku urósł tak, że było go wręcz za dużo. I nie chodzi mi o to, że mi się to nie podoba. Dla mnie to jest jak najbardziej okej. Gdzieś tam wpisuje się nawet w moje narodowo-wyzwoleńcze poglądy. Natomiast chodzi mi o to, że właśnie taki ja, możecie wierzyć lub nie, ale <laughs> zwracam uwagę na tekst i chcę z niego coś wyciągnąć. I z tego utworu naprawdę da się wyciągnąć wiele. Ale niestety równocześnie odnoszę wrażenie, że właśnie przez tę formę, przez to chwilami wydawałoby się na siłę szukanie tego patosu, ostatecznie ten utwór nabiera kształtu, który tak jak powinien być odebrany, zostanie odebrany tylko przez garstkę słuchaczy, którzy będą go szukać. Kurwa, ma to ręce i nogi, co ja mówię? Chodzi mi o to, że Brutalnie mówiąc, e, utwór w sposób bardzo podniosły e, zahacza o tematy, które mimo swojej niewątpliwej wagi e, mało interesują współczesnego odbiorcę. Kurwa, nie umiem się wysłowić dzisiaj. O ile poruszone tematy e, współczesne, polityczne, e, ochrona życia, chyba że już się urodziłeś, urodziłeś, czy e, pięćset plus dotrą do większości, o tyle to poetyckie przeplatanie ich e, z rysem historycznym i powoływanie się na nasz słowiański honor e, doceni tylko bardziej świadomy, e, czyli niestety znacznie mniej liczny odbiorca. Mam nadzieję, że rozumiecie, co ja wam chcę powiedzieć, bo e, przepraszam was, ale chyba jeszcze nie doszedłem do siebie po e, pełnej przygód podróży, o której wam może opowiem na jakimś live'ie. Generalnie, reasumując, uważam ten utwór za mega zajebisty, ale nie dla każdego, o. I tym średnio zrozumiałym akcentem kończymy na dziś. Jeżeli ci się podobało, to proszę o lajka i suba. Jeżeli chciałbyś mnie wesprzeć, to link w opisie. Zapraszam na Twitcha, Instagrama i Discorda i tyle ode mnie. Dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia już wkrótce. Piona!